Przyszły do przedszkola trzy małe dziewuszki. Miały brudne ręce, bolały je brzuszki. Mimo to do zabaw dzieci je prosiły, lecz one od ruchu uparcie stroniły.
Nie chcemy swych brudnych rączek umyć wcale. Może do zabawy zaprosimy lalę. Lalki, gdy te czarne rączki zobaczyły, szybko w swych kącikach cicho się ukryły. Na widok grzebienia będziemy krzyczały. Lusterka przed nimi ciągle się chowały. Nie chcemy biegać, skakać ani ćwiczyć. Chcemy jeść słodycze, muchy w nosie liczyć. Śniadanie zjadły słodkie czekoladki, nawet nie ruszyły warzywnej sałatki.
Posmutniały dzieci w misiowym przedszkolu. Do wesołych zabaw nie miały wigoru. A kiedy na obiad przyszła wreszcie pora, dzieci do przedszkola wezwały doktora.
Prosimy, by doktor przyjrzał się dziewuszkom, zajrzał w gardło, nosek, osłuchał serduszko.
Lekarz zatroskany podrapał się w głowę. Wiecie, co wam, moje drogie dzieci, powiem? Nie pomoże tutaj jedna witaminka. Niech się tu pojawi dziewczynka zdrowinka. Niech zabierze z sobą sportusia i Gienka. Niech nam coś poradzi ta mądra panienka.
Jak doktor powiedział, Też w jednej chwili tu w naszym przedszkolu goście się zjawili.
Popatrzył Higienek na brudne dziewczynki, włosy rozczochrane, nadąsane minki.
Podszedł do nich grzecznie, szepnął coś na uszko. Na twarzy się uśmiech pojawił dziewuszkom.
Teraz do dziewczynek Sportuś podszedł żwawo. Hej, panienki drogie, chcecie dostać brawo?
Na ucho każdej coś powiedział czule, więc się ukłoniły niesforne damule. Ale, ale najpierw przysiady, podskoki i skłony pięknie wykonały. I chyba od tych ćwiczeń tak bardzo zgłodniały, że wszystkie o obiad grzecznie zapytały. Teraz ja wam powiem, moje drogie panie, w czym wam może pomóc zdrowe odżywianie. Nastawcie swe uszka, słuchajcie uważnie i do moich porad podejdźcie poważnie. Potem przy stoliku ze zdrowinką siadły i zdrowy obiadek z apetytem zjadły. To się jeszcze do nas przepycha nieładnie. Może wiecie, kto to, czy ktoś z was odgadnie? Chyba na odpowiedź pomysłu nie macie. Jakież nieprzyjemne są te dwie postacie.
Fuj, to jest alkohol, mąci tylko w głowie. Kto chce mądrze mówić, przez niego nie powie. W parze z alkoholem idzie nikotyna. Żaden chłopak jej nie lubi i żadna dziewczyna.
Nie, nie proszeni goście, do was mówią dzieci. Najlepiej Będzie dla wszystkich, kiedy wskoczycie do kosza na śmieci. Te zdrowinki sportusia i higienka dziewuszki już zawsze słuchały. A czy wy, drogie dzieci, wiecie, czego ważnego się o nich dowiedziały? Ja jestem zdrowinka, wesoła moja minka i chętnie wam podpowiem, jak należy dbać o zdrowie. Z higienkiem wędruję, wesoło podskakuję, a sportuś tuż za nami przywita się chce już z nami. Hej, dzieciaki! Cudowne przedszkolaki, chodźcie z nami, przygodę zaczynamy. Hej, dzieciaki! Cudowne przedszkolaki, chodźcie z nami, przygodę zaczynamy. Dowiedz się, co szkodzi i co nam nie wychodzi. My chcemy być bezpieczni, bardzo mili i serdeczni. Zasady są też ważne, więc słuchaj nas uważnie, bo o nich opowiemy, we wszystkim wam pomożemy. Hej, dzieciaki! Cudowne przedszkolaki, chodźcie z nami, przygodę zaczynamy. Hej, dzieciaki! Cudowne przedszkolaki, chodźcie z nami, przygodę zaczynamy dziś!